Witam. W dzisiejszym odcinku porównam akumulatory wykonane w technologii AGM o pojemności 80 Ah, a będą to te, którym zaufałem i na których się nie zawiodłem, czyli Banner i Yuasy. Zobaczcie, Yuasy są o pojemności 80 Ah, ale jednak postawiłem dwie. Dlaczego? Wyjaśni się w dalszej części filmu. Zaczynamy. Zaczynamy od Bannera. Ten akumulator. Producent Banner Austria, rok założenia 1937, czyli producent z historią. Data produkcji, załóżmy, niech to będzie 6-miesięczny. Waga prawie 23 kg. Prąd rozruchowy 755. Rezystancja 3,08 mOhm. Dostęp do elektrolitu tak, ale ja tutaj dałem z gwiazdką ze względu na to, zobaczcie, odkręcenie korków spowoduje uszkodzenie akumulatora, tak, to są akumulatory działające, mające zawory w sobie VRLA. Odprowadzenie gazów VRLA obustronne. Płyty. Tutaj mam jakąś tam wiedzę, natomiast oficjalnie nie mogłem się doszukać producenta, jakie to są płyty odlewane, cięto ciągnione, więc tutaj dałem kreseczki. I to jeszcze moja jedna uwaga. Niektórzy gdzieś tam mają taką urazę do płyt cięto ciągnionych. Ja uważam, że jest to trochę błędne myślenie, gdyż płyty cięto ciągnione też mogą być dobre, nie tylko odlewane. Cena hurtowa. Banner jest troszkę droższy od tych pozostałych. I taka jeszcze moja jedna uwaga. Ceny banerów, załóżmy, w tym roku potaniały. Gdzieś tam Banner też szuka w jakiś sposób oszczędności i próbuje być konkurencyjny. Dalej Yuasa. Zobaczcie, etykiety mają takie same. Natomiast zaraz Wam coś pokażę. Producent Yuasa, Japonia. Początki istnienia firmy to 1918, czyli firma istnieje ponad 100 lat. Tradycje, historia, tak. Waga 23, prąd rozruchowy 749 amperów, rezystancja 3,10, podobna do Bannera. Dostęp do elektrolitu oczywiście nie można odkręcać, chyba że już po gwarancji i się chcemy pobawić. Odprowadzenie gazów obustronne. Jest trochę tańszy, Yuasa jest trochę tańsza od Bannera. I teraz Ta Yuasa, tak, zobaczcie, waga 12, 23 740, tak, czyli prawie 24 kg ma. Prąd rozruchowy prawie 780, rezystancja poniżej 3, tak, bardzo fajny wynik. Dostęp do litu, dalej to jest to samo. Teraz, który akumulator wybrać? Jeżeli by nam zależało na pieniążkach, możemy spokojnie brać Yuasy. Jest to dobry produkt, na pewno nie oszukany i nie powinniśmy się zawieść. Banner był zawsze, to była taka produkcja, można powiedzieć, bardzo dobra od lat. Jak teraz będzie, tego nie wiemy, ale myślę, że Banner nadal będzie produkował dobre, produkuje i będzie produkował dobre akumulatory. Jeszcze kilka słów odnośnie tych dwóch akumulatorów. Tak naprawdę, czy to hurtownicy, czy to ja, nie mamy wpływu, jaki trafi do nas akumulator. Czy oczywiście z tej fabryki, czy z drugiej, na to wpływu nie mamy. Ta waga jest praktycznie jedna z największych, jakie istnieją na rynku przy tych parametrach. Jeszcze może jedna uwaga, niektórzy patrzą na kody tutaj, kraj pochodzenia, kraj produkcji 506, ale jak się okazuje, to wszystkie akumulatory Yuasy mają ten kod. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, do zobaczenia.